Dzisiaj teoretycznie wszystko miało być na tip-top, łącznie z moją fryzurą, ale jak widzimy, coś nie wyszło, więc y, bardzo Was za to przepraszam i postaram się opowiedzieć, y, co tu się w ogóle zadziało i dlaczego to tak wygląda. A i mamy nowy mikrofon, dzięki któremu będę mogła mówić wyraźniej i nie będziecie musiały używać jakichś. Boże, jak to wygląda. Boże, jak to wygląda. To nie wygląda dobrze. To nawet nie wygląda profesjonalnie. Dobra, whatever. To, co się dzisiaj zadziało na mojej głowie, to po prostu y, próba y, uzyskania skrętu z lokowyzwalaczem Cantu i rozpuszczonym lokowyzwalaczem w wodzie w butelce po sześćdziesiąt dwa Sol de Janeiro. Niestety, jak widzimy, moje włosy nie lubią współpracować z wyzwalaniem loków whatsoever, więc jedyne, co dzisiaj nagram, to po prostu to, w jaki sposób um, zapuszczam cztery centymetry albo cztery i pół centymetra włosów na miesiąc. Zacznijmy od tego, że to nie jest kwestia y, suplementów, wcierek czy innych kosmetyków, bo apparently moje włosy rosną tak szybko od piętnastego roku życia i jest to związane z tym, że jestem włochaczem. Y, to jest, rosną mi bardzo szybko włosy na nogach, rosną mi włosy na brodzie, co tydzień muszę wyrywać włosy na brodzie pensetą. Byłam u endokrynologa i generalnie powiedział mi, że taka jest moja uroda, więc basically to wszystko. A tak szczerze, to po prostu pokażę Wam, w jakiej kolejności używam wszystkich wcierek, których używam, więc może komuś się to przyda czy coś. Problem w tym, że jak teraz mówię na tym mikrofonie, to brakuje mi tchu, bo chcę powiedzieć wszystko w jednym zdaniu szybciej i tak to właśnie wygląda. Więc jak umyję włosy, to zaczynam od najlżejszego, najlżejszej wcierki, najlżejszego toniku, czyli Weledy z rozmarynem. I to jest w dzień, w którym umyłam włosy, nakładam to. W związku z tym, że basically Weleda y, z rozmarynem nie ma żadnej pipety ani aplikatora, a tutaj jest tylko taki dzyndzelek, który wylewa wszystko tak jak jantar za starych dobrych czasów, to wzięłam sobie jakąś randomową pipetę, nalewam, daję jedną pipetę na skórę głowy i to wszystko. I wtedy też najczęściej zaczynam tego pierwszego dnia po myciu głowy od olejowania. Jak zaczynam od olejowania, to nie jest to olejowanie takie, że zostawiacie całe włosy w oleju, tylko jest to mikroolejowanie, które polega na tym, że dajecie do pipety, nie wiem, maksymalnie pięć kropelek na rękę i wcieracie w to i to się tak nadbudowuje przez wszystkie dni aż do kolejnego mycia. W dzień drugi używam Sniffy. E, Sniffy każdy zna i każdy lubi i każdy poleca, więc no nie jest to żadna nowość. I też mikroolejowanie każdego dnia po prostu. Później idę już do silniejszej artylerii, czyli do Pharmacerii Stimuforten. Tak mi się wydaje, że tak to się tak Hastimuforten. E, I to już jest tak jakby przedostatnia wcierka przed myciem włosów, bo w dniu mycia włosów używam tego olejku Amalaki Scalp Oil Serum od Blue Beautifly i basically już w dniu, w którym używam tego olejku, to mam na głowie po prostu kompletny olej i to jest znak, że trzeba te włosy już myć. Często w dniu mycia nakładam też masło z Sisleya, które mam już od trzech lat, albo Bond Repair Leave-In Serum. Także ta, ta pielęgnacja jest taka dość złożona i wynika ona tylko z tego, że basically mam tych produktów bardzo dużo i chcę je zużyć. To nie jest tak, że ja chcę tutaj boostować jakoś swoje przyrosty i pokazywać e, nie wiadomo jak nieludzkie, nadludzkie wyniki, ponieważ te wyniki, apparently, jak się dowiedziałam przez ostatni miesiąc, wcale nie są zależne od tego, jak często używam wcierek, bo teraz w sierpniu trochę się opuściłam w temacie. No. I jeszcze używam takiego olejku z Gisou, który ma świetną konsystencję, która jest prawie jak miód. Niestety pipeta jest jakaś zrąbana i ten olejek jest cały czas wyciekający, więc trzeba go stawiać pionowo wszędzie. Nie kładźcie go, bo wszystko Wam się poleje w olejku. Denerwuje mnie to, że na TikToku, jak dodaję właśnie te swoje filmiki podsumowujące przyrost, to zawsze się znajdą jakieś stare baby, które są jak: źle mierzysz, na pewno źle mierzysz. Yy, maksymalny przyrost to dwa centymetry, więc no to niemożliwe, że masz cztery. No kurwa, możliwe. Dlatego, że cztery to ja miałam w gimnazjum, kiedy jeszcze wcierki nie istniały. Basically jedyna wcierka, jaka istniała wtedy, to była Kamiwaza. I w ogóle mam Kamiwazę, ale teraz jej nie stosuję. Yy, I już wtedy miałam nawet do pięciu centymetrów. Pamiętam, że jak ścięłam włosy dość drastycznie, to wszyscy byli jak: ścięłaś włosy. No. A prawda jest taka, że po prostu miesiąc później były znowu długie i wszyscy byli jak: wait, ty ścinałaś włosy? No ja tak, tak, ścinałam włosy, tylko po prostu szybko mi rosną i that's not the pro. Bro. Czemu, czemu tego nie rozumiem? Nie rozumiem tego dlatego, że ja nie publikuję tych wyników po to, żeby mieć jakieś ogromne wyświetlenia et cetera, tylko publikuję je po to, żeby mierzyć sobie przyrost dla siebie, tak? To nie jest chęć flexowania i basically, gdybym chciała flexować, to zapisałabym się do bicia rekordów Guinnessa i tak, i wtedy bym pobiła rekord z przyrostu na miesiąc i wtedy miałabym chyba jakąś kasę, bo wydaje mi się, że jak w, zdobywa się rekord Guinnessa, to dostaje się jakąś nagrodę. Poprawcie mnie, jeśli nie. Mm. No i dajcie znać, jak dźwięk. Mam nadzieję, że ten dźwięk jest teraz lepszy niż normalnie. Nie wiem, kiedy będzie kolejny film. Sorry, nie wiem, nie mam pojęcia. Pa!